Przestań pitolić i wtrążalaj zalewajkę. Zapnij ekspres, bo na dworzu jest zimno. A jak zapomnisz migawki, to nie szlajaj się po chynchach, tylko lepiej weź taryfę. Łodzianizmy, czyli gwara łódzka, to zbiór słów i określeń używanych przez mieszkańców Łodzi i okolic. I często są one niezrozumiałe w innych częściach kraju. Wywodzą się z tradycji wielokulturowych Łodzi, która swego czasu była zamieszkiwana przez Niemców i Żydów, a także z przemysłu włókienniczego, z którego Łódź jest znana. Spróbujmy przybliżyć i wyjaśnić kilka z nich.
Chyba jakiś taki elegancki?
Galanty to jest przymiotnik? Elegancki.
No taki okej, fajny.
Ładny.
Ładny.
Przystojny.
Galanty oznacza, że ktoś lub coś jest porządne, dobrej jakości, dobre. Wywodzi się to od niemieckiego słowa galant, który oznacza szarmancki. Używa się go również jako przysłówka. Galancie to znaczy dobrze. Bo zamiast powiedzieć no to dobrze, można powiedzieć no to galancie.
Szajowe? Siajowe. Chciałabym powiedzieć, że coś pozytywnego, ale nie mam pojęcia.
Szajowe? Siajowe. Pewnie kiepskie.
Kojarzy mi się z chmurami.
Że jest słabe.
Modne.
Z kolei przymiotnik siajowy oznacza rzeczy tandetne, kiepskie i kiepskiej jakości. Podobno wywodzi się to słowo od imienia Szai Rosenblata, który był łódzkim przedsiębiorcą i produkował rzeczy tandetne, słabej jakości, przeznaczone dla biedoty.
Matko, <laughs> nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, chyba nawet z niczym mi się to nie kojarzy.
Nie wiem. Grzyby.
Nie. Nie wiem.
Chynchy? Nie wiem, ale kojarzy się z szynszylami.
Chynchy albo chęchy to po prostu wysokie krzaki, takie zarośla.
List.
A to nie jest coś z zamkiem błyskawicznym?
Suwak.
Dobrze, Bober.
To pamiętam.
Teraz czas na mój ulubiony łodzianizm, czyli ekspres. Ekspres, oprócz tego, że może być ekspresem do kawy lub pociągiem pospiesznym, w Łodzi oznacza zamek błyskawiczny lub po prostu suwak.
To jest kawa. Chyba taka piąty raz zalewana.
To jest zupa.
Zalewajka, no zupa. <laughs> No przy Franka Dolasa nie znać.
Zupa.
Herbata.
Nie, zupa jest taka przecież.
No to zupa.
Zalewajka to lokalna zupa. Jest to biały barszcz z ziemniakami. Zupa podobna do żurku, ale tylko w Łodzi można zjeść zalewajkę.
Taka naklejka.
No, końcówka chleba. <laughs>
Przylepka?
Łatka.
Nie, przylepka to coś innego. Końcówka od chleba?
O.
Dupka od chleba.
Piętka od chleba, inaczej zwana dupką, w Łodzi nazywana jest przylepką.
Chachmęcić. Coś, no mieszać, czy to w garnku, czy tak, że tak powiem, plotkowo, no jakoś tak mieszać, mieszać.
Zamieszać, tak, zamotać, pokomplikować.
No, powiedzmy sobie coś kombinować na boku.
Kręcić.
Oszukiwać.
Jeżeli ktoś oszukuje albo próbuje coś kombinować, możemy powiedzieć, że chce zachachmęcić.
Krańcówka. Kiedyś to słyszałam, ale nie przypomnę sobie.
Krańcówka? Wodą z kranu?
Że to jest to wasze takie dziwne. Pętla.
Zajezdnia autobusowa bądź tramwajowa.
Potwierdzam.
Łódź była pierwszym miastem na terenie obecnej Polski, które posiadało sieć elektrycznych tramwajów. Sieć bardzo szybko się rozwijała, stając się jedną z największych w Europie. Z tym też są związane niektóre łodzianizmy. Na przykład tylko w Łodzi linie tramwajowe kończą lub zaczynają swój bieg na krańcówkach. W innych częściach kraju nazywanych pętlami.
Kierunkowskaz?
Migawka. Urywek to może być na przykład. Urywek czegoś, migawka.
Migawka to się wiąże z tym samym środkiem komunikacji. <laughs> No to taki bilet, no. Okresowy zdaje się nawet.
Bilet.
To nie, bilet.
Bilet okresowy.
Tak jest, jak prawdziwi łodzianie.
Innym słowem związanym z komunikacją jest migawka, czyli tak zwany bilet okresowy, bilet miesięczny lub też karta miejska. W Łodzi karta miejska nazywana jest migawką. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam trochę gwarę łódzką i łodzianizmy i żadne zwroty ani wyrażenia, które będziecie mogli usłyszeć w województwie łódzkim, Was już nie zaskoczą. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy znacie łodzianizmy, o których nie wspomnieliśmy w tym filmie. Zostawcie nam łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.